Tutaj druga strona tego samego budynku. Kurwa, też to bardzo ładnie wygląda. Tam jakieś statki turystyczne są. Trzeba by się przejść, to może by się przepłynął dzisiaj jeszcze. Druga rzeka. No i sieć tych mostków, kurde, nad tymi rzekami. Kurwa, bardzo ładne miasto, już mi się tu podoba. Nie wiem, czy się nie przeprowadzę. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Wyszliśmy stamtąd. Tutaj mamy kolejną wąską uliczkę jakąś. Idziemy do tego mostu. Drugiego, co pokazywałem przed chwilą. Kurwa, chyba braknie dnia, żeby to przejść całe. Co to za chowanie? No, koronkowa kamienica. Nieźle. O i tu jest z drugiej strony jeszcze ten budynek z, z malowidłami. A skąd wiesz, że to Maria? Idziemy na tamten statek? Idziemy się statkiem przepłynąć? Chodźcie! Dlaczego nie? Przepłyniemy się, zobaczymy Bamberg sobie dookoła. To taka wycieczka. A tu wrócimy. O.
A co jak wpadniesz?
Zarąbiście pięknie, jaki spokój tutaj. Kurczę.
A ja.
Masakra, tam jakaś barka mała. Przycumowana. No nieźle, a tu już z drugiej strony ta kamienica. Tak to wygląda. Tam jak okno fajnie zasłonięte, kurde. Jakimś tynkiem i malowidłem. Fajnie, fajnie. Idziemy, spróbujemy się wmontować na statek. To się przepłyniemy statkiem. Oh, alright, alright, alright. Alright, alright, alright.
No,
Alright. O, zobacz, jaki tam dźwig rozładunkowy stary jest. Hmm. Chyba tak.
naprawdę.
Tak, to jest jednak restauracja. Nie, chyba nie, zobaczymy. No to zobaczymy, przejdziemy się. Jak coś, to się wrócimy, bo nie wydaje mi się, stara B M K. Gdzie zepsuta? Jeszcze na chodzie zarejestrowana. Relaks na kajaczku. <laughs> O, a tu jest stary dźwig jakiś rozładunkowy.
Podmiana.
Pewnie jeszcze działa, na pewno. Na łańcuchach. Nieźle, nieźle. To nie jest restauracja Kacha, to jest... To jest statek. Najlepiej byłoby się wbić na górę, ale na górę już wszystkie miejsca zajęte chyba. O, jaki... Jaki korek jest. Ja to bym chciał, żeby się na górę wpasować, ale na górze już wszystkie miejsca zajęte. Tutaj drugi dźwig. No to tylko jeden statek, tam drugi taki mniejszy jest jeszcze.
Wszystko jest zajęte, nie ma już miejsc. Gdzie?
Jest długo, a nie, bo to są co drugie jest zrobione, kurwa, no to lipa straszna. Chyba żebyśmy zerwali te. Tutaj też z tyłu. Na dole jest jeszcze miejsce, ale się chętnie przepłyną.
Ale nie ma miejsc.
O, widzisz, to jest tamto, Kasia. Patrz, tam u góry coś magnes kupili. To tam jest. Tak, to jest ten zamek u góry. A my wracamy, idziemy na miasto. Statek już pełny. dwanaście euro za dorosłego. Dzieci do czternastego roku. sześć euro za bilet. To nawet ceny przystępne. Od czternastego do osiemnastego roku chyba siedem euro. No nawet, że spoko, idziemy tam, zobaczymy. Ej, co jest teraz? Skrobanie marchewki. Tyry, ty, ty, ty. No że idziemy dalej. Zwiedzać miasto Bamberg. Prosto pójdziemy i tam zobaczymy ten kościół. I może nam się do tego zamczycha uda dostać. To się tam przejdziemy jeszcze. Ale to spokojniej, nie śmierdzi, nie? A może dlatego, że te restauracje były tyle zamknięte i dlatego tak nie wali.
Gubi się Hubert.
<laughs> Hubert, nie zgubiaj się.
Przywiąż się do taty.
Dobra? Nie gub się.
Mi to jest mega gorąco.
Hopla. Także dzisiaj relaksik, święto Boże Ciało. Wszędzie kolejki, wszędzie full, restauracje zajęte. O, w tamtą stronę, a my idziemy tędy. Kurde, dużo takich pomiędzy wąskich też ulicek, uliczek z kawiarniami, restauracjami. Bardzo fajnie i dużo cienia tutaj jest. To jest też dobrze, tak jak browarka wypić, tak jak ci młodzi tutaj w cieniu elegancko, w takie gorąco. O, tu mamy, ej, poczekajcie. Chodźcie, zajrzymy, hej. Bo może tu zjeść przyjdziemy później. Jest i browarek tu jakiś. Stary, jest Biergarten.
O, elegancko. To może tu przyjdziemy zjeść coś później. Ale ludzi też full. Napchane sporo, nie? To po co, już chciałeś do domu jechać?
Nie wiem.
Połazimy trochę, zjemy coś i idziemy do domu. O, tutaj dalej są pamiątki. Kurde, za, za bardzo pośpieszyliśmy się. Chodźcie, zobaczymy, jakie tutaj magnesy są. Czy są jakieś inne. O, tu są fajne. To może jeszcze jeden sobie kupimy, co? Patrz, jakie z otwieraczem na lodówkę. Zarąbiste. O, ale tutaj Deutschland, Germany jakieś. A Bamberg tu dopiero. To fajne zimą też. No ale my jesteśmy latem. Ten też fajny, nie?
Ten jest, zobacz, cztery magnes.
Tak? O, to nie, to są takie cztery. O, no.
Cztery w jeden.
To co? Bierzemy któryś jeszcze jeden?
Jeszcze może dalej spotkamy.
No to dobra, to zobaczymy jeszcze dalej. Jak będziemy już mieli wracać do domu, to kupimy magnes. Za bardzo żeśmy się pośpieszyli. A, tu więcej pamiątek jest. Może w środku są jeszcze magnesy. Hej. O. Kurde, tutaj jest zarąbiście. Patrz, co tu się dzieje. Przekozak. Przekurwa, fajnie tu jest. A my idziemy, jak widać, te dwie wieże tam w oddali. My sobie tam pójdziemy. Tu następny. No tu jest dużo miejsca. I żarcie jest. To może jak będziemy wracać, to tu się coś opitoli. Jakiś obiad. Także zwiedzanie na spontanie. Myśmy dotarli do takiego miejsca jakiegoś. Wbijemy na górę. Zobaczymy, co tam. No, w lewo, tak. Także doszliśmy do jakiejś katedry wielkiej. Chcemy zobaczyć, jak ten kompleks wygląda. Tutaj z bliska. Wow, powoli, Lenka. Tak to wygląda. Tu jest jakiś ogród ładny, widzę. No i ryneczek, to jest ta katedra główna. Bardzo.
Także bardzo to ładne. Takie wieże. I tutaj jeszcze jakieś zabudowania. My pójdziemy tam, zobaczymy, co jest. Pięć. Albo może do tej katedry, tam jest brama otwarta. Jeszcze taki duży kompleks. Olbrzymie to jest. Ty. Bardzo, bardzo fajnie. Tu jest Eingang. Tędy trzeba wejść.
A co jak zamknięte?
Jakaś mała komnata, sala.
Taka czapki, zdejmij, zdejmij.
No tak, bo jesteśmy w kościele. Ale wielki. Patrzcie, jakie organy są u góry. Masakra. Olbrzymie. Przekozak. Możecie się pomodlić, dzieci. Uklęknąć, tak jak w kościele. To jakiś też grób. O, tam na górę nie można wejść. Okej. Kurwa, przekatedra. Dobra, wychodzimy, nie? Spowiednik jest, konfesjonał. Kolejny na końcu mały ołtarz.
Właśnie kościół się zaraz zaczyna.
O, nieźle, nie?
Kościół. I idziemy tam zobaczyć, co tam jest, tato. Tutaj.
No, co tam jest?
Uuu, ładna.
Studnia.
Ładna studnia. Ładna.
Studnia chrztu. No, możliwe. Niżej. Podpiwniczenie, nie ma wody święconej.
To zamknięty.
Sucho jest. Bez wody święconej już się nie można przeżegnać. Wychodzimy.
Moje usta są całe zimne.
I tam fryzura po zdjęciu czapki. Wow.
Tego las.
Co?
O, gola. Gola. Gola.
No nie takie do końca, bo tam mają za liściem, to jest Adam i Ewa bodajże, liściem mają zasłonięte genitalia. Ewa miała takie małe cyce. A ten z brodą to kto to może być? To chyba będzie Bóg, co? No nic, idziemy.
Właśnie Bogu, właśnie nie, nie mają nóg.
A tu trzej królowie, no. A to Portos i Aramis.
Tato, to nie mają nogu.
No, ktoś im oderwał paluchy. A że to jest z kamienia, to trzeba by jakoś zrekonstruować. Można by wyrzeźbić taką stopę i dokleić ją.